Witamy w pierwszym odcinku w naszej serii Koszmarna szkoła. Zapraszam do odcinka.
Siema.
Siemka. Kim ty jesteś? Czemu masz taki znaczek nad głową?
Siema. Ciebie to nie interesuje. Jestem najgorszniejszą osobą tutaj, nie wygrasz ze mną tutaj.
Ale tu nikogo nie ma.
Dobra, idę do toalety, nie wiem, zabiłem tych uczniów.
Okej.
I ona musi się... Idę do toaletki. Idę do toaletki.
Okej, ja se pogram z Robloxa. On nie wie, że ja mam laptopa. Czemu zgasły światła?
Pomocy! Pająki w kiblu! Pająki w kiblu!
Czemu jest tak ciemno?
Prąd nie działa, prąd nie działa. Prąd nie działa. Nie ma prądu.
Muszę iść, muszę to naprawić. Idę po klucz, który to naprawi. Dobra, jest na szczęście.
Kupię się.
Naprawię to, spróbuję to naprawić.
Kupio.
Mam młotek i to biorę, to naprawię. Naprawię nam światło.
Naprawiaj.
Na początku muszę to rozwalić. Rozwaliłam. I teraz muszę zrobić nowe. I teraz muszę po prostu to przykręcić. Działa prąd. Ale musimy go oszczędzać.
Cóż, czemu to są bramki?
Nie wiem.
Nie można wyjść.
Jesteś trochę podejrzany.
Idę załatwić sprawę.
No ok. Dobra. Jestem głodna. Prąd nam przywróciło, ale niestety nie na zawsze, bo będziemy musieli płacić prąd szkolny. Zjem sobie coś. Dobra, zjem to coś. Bo jestem głodna. Czemu światło znowu zgasło? Nawet się najeść nie można. Muszę znowu tam naprawić.
Czego chcesz? Proszę, zostaw mnie! Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Czego chcesz? Czego? Jestem uczennicą tej szkoły. Kim ty jesteś? Zostaw mnie, mam ręce w górze.
Idzie ze mną.
<laughs> Ale czego chcesz ode mnie?
Nie wyjdzie z tej szkoły. Tutaj światło działa. Mam szczęście. Znowu tu światło działa. Rozwaliłem kogoś.
A, zostaw mnie, ty typie. Jesteś porywaczem dzieci, czy co?
Jestem... Rozwaliłem światło.
Umiem to naprawić. Mam klucz, bo jeszcze mi go nie zabrałeś i mogę cię udusić nim. A, już, już stop, już stop, puszczam to.
Co?
No dobra, oddam ci moje narzędzia. Czy ty właśnie mi dałeś pistolet?
Nie no, nie są co, daj, daj, daj.
Mam to.
Oddawaj. Oddawaj albo
Już. Jeszcze, dobra.
Idź na dół. Idź na dół. Idź na dół albo... Idź na dół i koniec. Idź na dół. Albo idź na dół. Super, super. Teraz. Pokazuj swoją szafkę.
Nie! To są słuchawki.
Albo się zaselę.
O co ci chodzi?
Pokazuj swoją szafkę.
Nie mam. Jestem nowa w tej szkole.
Tutaj. Pokaż, otwieraj. Otwieraj mi dom. Otwieraj.
Gdzie mam spać niby? Jest noc.